Mamo, dostałeś zaproszenie na pokaz garnków. Mamo.
Gówno tam.
Mamo, ale musisz pójść.
Daj ty spokój. Tam, nie tam garnki.
Mamo, ale nie ma w czym gotować. Mamo.
No to idź i kup jakiś garnek.
Mamo, wszystkie psy paliłaś.
Bubuniu.
Mamo.
To po co mi następne? Słuchaj, ja...
Takie, ale one są nieprzypalalne. To jest techni-, to jest technologia kosmiczna.
Dobrze, dobrze. Słuchaj, ja rozumiem, technika dwudziestego czwartego wieku. Dobrze, dziecko, tylko pozwól mi, że ja skończę ten fragment i wyjdę trochę, bo chcę sobie, wiesz, skończyć po prostu, żeby mieć ten, ten, wiesz, no, tak?
Maminka zrobiła dużo literówek.
Bardzo duży.
Szczęśliwego boha... Boha L, Boha Elka.
No dobra. No to...
Mamo, pokaz garnków. Możesz wygrać namiot.
Czy możesz przestać mi, rozumiesz, zawracać głowę? Czy możesz mi przestać zawracać głowę gównami?
Mamo. Ale to jest śmieszne. Ale to nie gówno, tylko garnki.
To nie jest śmieszne, bo ty mi przeszkadzasz mi, rozumiesz?
Aha.
No.